Turecki serial Wichrowe Wzgórze przedstawia niespodziewane spotkanie Zeynep i Halila, którzy wywodzą się z całkowicie odmiennych środowisk. Ta pełna emocji telenowela łączy w sobie miłość, nienawiść i chęć zemsty, przyciągając widzów od pierwszych chwil do fascynującego świata postaci. Zobacz streszczenie epizodu 255, który zostanie wyemitowany 9 września 2025. Wichrowe Wzgórze. Gdzie i kiedy oglądać? Serial szybko zdobył serca widzów i stał się jedną z najchętniej oglądanych tureckich telenowel w Polsce. Emitowany jest od poniedziałku do piątku o godzina 14 na TVP1. Wszystkie odcinki można śledzić na platformie TVP VOD. Wichrowe Wzgórze, streszczenie odcinków. 255 wtorek 9 września. Eren rozpacza po odejściu Selmy, a Kiimet pakuje rzeczy synowej i planuje dla syna nowe małżeństwo. Zeynep opiekuje się chorą ciocią, która jest matką przyszłego wspólnika Halila. Tymczasem Kumri wprowadza zamęt w domu Tulej, krytykując wszystko wokół i próbując nakłonić Selmę do powrotu do Erena. Tekin desperacko szuka pieniędzy, by spłacić dług i sięga po biżuterię żony. Zeynep sprytnie przejmuje rolę przedstawicielki Serdara, zdobywa jego zaufanie i wciąga Halila do współpracy, czym doprowadza go do furii. Halil odmawia podpisania umowy, a Zeynep zapowiada, że i tak znajdzie wspólnika i odbierze wszystko, co należy do jej rodziny.